Lata po tym mieście. Gomba, gomba, gomba.
Cześć, siemaneczko, z tej strony Krwawy Technik. Chciałem was poinformować, że za niedługo specjalny odcinek z dobrego, fajnego miejsca. Więc subskrybujcie kanał i lajkujcie. Niedługo trailer wyjdzie za jakieś 2-3 tygodnie. I jakieś najbliższe odcinki będą się znajdywać z jakichś takich miejsc luźnych. No. To czekaj. No i mordy. Będzie ze mną gość specjalny. Znaczy goście specjalni. To będzie parę osób. Jutro już jadę na nagrywki. Będzie bardzo fajnie. Pozdrawiam was serdecznie. Lajkujcie i subskrybujcie kanał. I wpiszcie w komentarzach, jak mi intro wyszło. Dobrze czy źle, czy tak średnio. No, to więc łapka w górę, like i subik tam na dole. No. To więc do zobaczenia, na razie, cześć.